Was bardzo serdecznie na moim kanale i w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam przepis na bardzo szybką do zrobienia, pyszną i atrakcyjnie wyglądającą sałatkę z pomidorów w stylu koreańskim. Sałatka, która idealnie nadawać się będzie jako dodatek do obiadów. Bardzo Wam ją polecam, życzę Wam smacznego i zapraszam Was na filmik. Tutaj przygotowałam około 1 kg pomidorów. Jak widzicie, pomidory są różnego gatunku i wielkości. Możecie również przygotować sałatkę z pomidorów o różnych kolorach. Użyjcie takich pomidorów, jakie macie i lubicie. Umyte pomidory pokroję na mniejsze kawałki, te duże w ósemki. Z pomidorów usuwam te zielone końcówki. Mniejsze pomidory kroję w ćwiartki, a te malutkie tylko przepołowię. Pokrojone pomidory przekładam do dużej miski i odstawiam na chwilę na bok. Następnie posiekam dużą garść natki pietruszki i koperku. Koperek i pietruszkę łączę z pomidorami. Do osobnego naczynia ścieram 6 ząbków czosnku. Następnie do czosnku dodaję 2 łyżki cukru, 3/4 łyżki soli, pieprz czarny do smaku, szczyptę pieprzu kajeńskiego oraz 1 łyżeczkę zmielonych nasion kolendry. Dodaję również 2 łyżki octu jabłkowego i 1/4 szklanki oliwy z oliwek. Całość bardzo dobrze wymieszam.
I odstawiam na chwilkę, po to, aby rozpuścił się cukier. Po chwili przygotowaną zalewę ponownie wymieszam i dodaję do pomidorów. Całość bardzo dobrze łączę ze sobą, mieszając. Jak widzicie, sałatkę robi się w ekspresowym tempie. W 5 minut sałatka jest gotowa. Sałatka prezentuje się bardzo ładnie. Pięknie wygląda kontrast czerwonych pomidorów i zieleni ziół. Do tego sałatka pachnie przepięknie. Ja lubię tą sałatkę podawać lekko schłodzoną. Mam nadzieję, że i Wam ta sałatka bardzo posmakuje. Ja tradycyjnie życzę Wam smacznego. Dziękuję za spędzony ze mną czas. Wszystkie polubienia, subskrypcje i komentarze. I do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie. Pa!